e, która się okazała Nintendo Switch. E, oglądamy First Look. Ładnie to zaprojektowane. E, <laughs> i wyświetlają <laughs> cały czas Zeldę. O, można sobie używać i te kartridże. Pięknie to wygląda. O, i można to postawić, słuchawki dołączyć, odłączyć sobie te kontrolery, grać. Nawet w samolocie. <laughs> O, piękne gry. A, i można odstawić do doku. Jest dock i, i jest pad, czyli przekaźnik na telewizor. Nintendo Switch. Ha. Czy jednak nie Nintendo N X, okazało się Nintendo Switch. W tej chwili Mario Karty, czy jednak Mario Kart będą i... O, koszykówka ja. Koszykówka? Nie. <laughs> Nie, a, a jest, tak, to będzie N B A dwa K siedemnaście pewnie. Czy dwa tysiące siedemnaście. Co za jeszcze, co za gry? Mario, jest Mario. Tak. Będzie to Mario trzy D. <laughs> O, <laughs> zaprosiła przyjaciół do gry. Pięknie to wygląda. Odłączane kontrolery, e, przyłączane bezpośrednio do konsolki. E, tutaj widać dużo zadowolenia sprawiają te kontrolery. Czyli można zabrać tą konsolkę i grać sobie na konsoli z przyjaciółmi nawet. Przez tego pada. Fajny pad. No, <laughs> jestem pod wrażeniem. Bardzo mi się podoba. Nintendo Switch, Splatoon. <laughs> No, Splatoon jest dosyć dobrą i grywalną grą. E, dosyć. Tutaj e, bardzo dużo <laughs> takich wiadomości. No, Coming March dwa tysiące siedemnaście. No i to by było podsumowanie. E, nic od specyfikacji na razie nie wiadomo, ale pewnie to jest Tegra zintegrowana. E, dziękuję za tego <laughs> vloga e, i pozdrawiam. E, no i będzie pewnie podsumowanie w jakimś